Znane produkty w niezwykłej odsłonie, a to dlatego, że są wykonane z najprawdziwszej czekolady. Myślisz, że to niemożliwe? Darada udowodni, że się mylisz. Zaczynajem ma. Nie wierzę to nowy iPhone. A to nie wygląda jak nowoczesny gadżet. Hmm, jakiś znajomy zapach. Czekolada! Smacznego? A ja pobawię się moim nowym iPhone'em. Halo? Dlaczego nic nie słyszę? Przykro mi to mówić, ale to też jest czekolada. Patrz, jest pyszny. Nie mogę się oderwać. Wszystko zjadłaś! Gdzie jest nasze jedzenie? Wydaje się, że brakuje tylko mojej porcji. Ale dobrze, że moja jest na miejscu. Ten Twix wygląda tak apetycznie. Jest taki chrupiący. Ja też nie zamierzam siedzieć głodna. Chelsea, daj mi jednego batonika. Dzięki. Zaraz zrobię z niego coś większego. Na no, od razu lepiej. Jak dużo czekolady. Chelsea, czego chcesz? Podziel się. Nie ma mowy. Ty chciwusko. Dobra, dam ci nauczkę. Żegnaj, koleżanko. Teraz cały baton jest tylko mój. Wow, czekoladowa kukurydza. Popcorn wygląda o wiele lepiej. Nie mogę przestać go jeść. Szkoda, że ja go nie dostałam. Okej, okay, zjem swoją kukurydzę. Jest całkiem niezła. Została już tylko sama kolba. Mam pomysł. Wiem co zrobię. Włożę tę kukurydzę do doniczki i podleję. Wow, wychowowałaś nową kukurydzę? Też tak zrobię. Wsadzę to tutaj i podleję. Trzęsienie ziemi. Moje płatki śniadaniowe nie wyglądają zbyt apetycznie, a moje są niesamowite. Uwielbiam czekoladowe chipsy, rozpływają się w ustach. Nie chwal się tak. Mam nadzieję, że smak tych płatków mi nie zawiedzie. Z mlekiem są w porządku. Wow, złoty łańcuszek. Muszę go przymierzyć. Ja też mam coś w swoim talerzu. To żałosna podróbka. Ale zaraz to naprawię. Myślę, że mi pasuje. Jaki mały burger! Nie to co twój ma. Dobra, zjem to co mam. Nie wiem jak się zabrać do tak wielkiego burgera. Chciałabym spróbować, ale wiem, że usłyszę odmowę. Wygląda na to, że znowu potrzebuje czarodziejskiej różdżki. Nie chcę takiego małego burgera. Ojej, jak mogłam nie zauważyć tych słodkich frytek! Pyszności! Wolałabym kolę niż mentosy. Sorry, ale kola jest moja. Jakiś dziwny kolor. To czekolada. Może moje mentosy też są jakieś dziwne. Też wyglądają jak czekolada. Tak, można je połączyć z kolą. Wiedziałam, że jak zwykle odmówisz. Dlatego przygotuj się na niespodziankę ode mnie. To jest oburzające. Oh, Uwielbiam takie słodycze. Wyglądają lepiej niż moje płatki śniadaniowe. Jestem pewna, że ich smak jest nieporównywalny. Tu jest tylko kilka kulek. I wyglądają jak karma dla kotów. Ostatnia. Jaka szkoda. Często nie ma. Już mi się znudziło powtarzać nie. Co ty zrobiłaś? Nie miałam wyjścia. To jest naprawdę dobre. Ekstra. Jakie piękne koraliki. A ja mam naszyjnik. Moja intuicja podpowiada mi, że to czekolada. Zgadłam. Mam nadzieję, że i mnie się poszczęści. Jak boli! To prawdziwy naszyjnik. W środku muszą być kamienie. Wow, to perły jest lepsze niż czekolada. Za wcześnie się cieszysz, Emma. Zobaczymy, co teraz zrobisz. Dlaczego mój naszyjnik się rozpadł? Nie wiem. To najgorsze, co mogło mnie spotkać. Widzę, że dziś nie masz szczęścia. Tylko spójrz, jakie mam dojrzałe truskawki. Będą idealnie pasować do czekolady. Bosko, może czekolada sprawi, że moja cebula będzie smakować lepiej? Nie, jest bardzo gorzka i ohydna. Dlaczego tylko ja mam cierpieć? Emma, oddychaj głęboko. Moje oczy łzawią mi, nic nie widzę. Świetnie. Dzięki temu nie zauważysz, że czegoś brakuje. Odłóż to na miejsce, Chelsea. Albo oberwiesz. Znowu cebula. Skąd ona się wzięła? Smacznego. Który czekoladowy smakołyk najbardziej zapadł Ci w pamięć? Napisz w komentarzach, a na pewno użyjemy go w naszych wideo. Na razie.